Witam wszystkich w kolejnym filmie, jak wykonać muchę. Widzicie, jest igła, więc może być coś ciekawego. A mianowicie mamy w tej chwili okres wiosenny, maj, więc wyloty jętki majowej. I ja mam dzisiaj do pokazania Wam taką jętkę do wykonania, do pokazania krok po kroku, jak zbudować taką muchę. Nie jest to trudna mucha do wykonania. Troszkę materiałów, pianka, CDC, dubbing, co tu jeszcze jest, pióro z koguta, no i ogonek wykonany z sierści łosia. Więc ja już pokazuję Wam, jak wykonać taką muchę. Więc tak, pianka żółta grubości 3 mm, sierść łosia, to są rzeczy do nabycia w sklepach z materiałami muchowymi do wykonania much. Z pianki wycinamy sobie taki stożek. Widzicie? Taki stożek wycinamy z pianki i teraz nożyczkami przecinamy idealnie na pół w taki sposób. Tak jest to w tej chwili przecięte. I teraz to zostawiam. Mocuję sobie na igle nić wiodącą. Tu mocujemy to sobie tak raz, dwa. Dojeżdżamy tutaj do końca. I teraz będzie nam potrzebne trzy te promyki sierści łosia. Wyrywamy sobie. Zostawiamy trzy. Musimy je równo złożyć, żeby końce były równe. O, w taki sposób. Dobra. No i teraz tutaj sobie patrzymy, jaka będzie długość tego naszego ogonka. Jest ok. No i mocujemy sobie tu to do haczyka. Dobra, i mamy przymocowane. Ja się od razu pozbywam tutaj tych końców niepotrzebnych. I teraz tą piankę. Tą piankę, którą żeśmy wycięli, ja tutaj sobie obcinam.
O, w taki sposób. Jeszcze tworzę tutaj stożek, widzicie? I teraz sobie najeżdżam tutaj na igłę, tak żeby mi tutaj koniec tej igły delikatnie wystawał, ale źle. Trzeba tą nicią dojechać z powrotem tutaj do końca. No i teraz można to zrobić jeszcze raz. Zrobimy. Nasuwamy tą piankę na igłę równo, tak żeby było powiedzmy równo z końcem igły i tworzymy pierwszy segment. Mocno ściskając nić. I jak mamy pierwszy segment już mocno ściśnięty, wjeżdżamy pod tą piankę na igłę i ustalamy sobie odległość na tej igle kolejnej części, kolejnego segmentu, który będziemy wykonywać. O, widzicie? I mocno znowu 3-4 razy i tak z powrotem wjeżdżamy ze dwa obroty, tak żeby sobie tą złapać odległość kolejnego segmentu i znowu trzymamy w palcach i tutaj trzema obrotami, czterema tworzymy nowy segment. I tak za każdym razem, pamiętając, żeby tych segmentów było 7. Przynajmniej ja tak wykonuję 7 segmentów. Dobra, i wracamy jeszcze raz. Trzymamy sobie tą piankę na igle, tak żeby równo było. I przesuwając się już wzdłuż, tutaj do końca, te segmenty możemy powiększać, tworzyć je coraz większe. Mamy w tej chwili 5, będzie 6 i siódmy zrobimy jeszcze jeden. No i jest. 7 segmentów mamy wykonanych. Teraz sobie trzeba wziąć finisher i finisherem tutaj zakończyć, tak żeby nam się to nie rozwaliło całość.
Dobra. Mamy, zaciągamy, obcinamy nić wiodącą i teraz jednym ruchem mocnym ściągamy sobie tą piankę z igły, trzymając mocno, ściskając, żeby się nam to nie rozwaliło, i mamy ściągnięte. No i ogonek jętki jest wykonany. Te jętki nie mają takich długich strasznie ogonków, zresztą ja nie tworzę takich długich tych ogonków. Proszę. Tak jest delikatnie zawinięty od razu. Widzicie? Delikatnie jest zawinięty. Wystają ładnie ten ogonek z sierści łosia i taki jest odwłok. No i teraz przechodzimy do zamocowania haczyka i za chwilę wracam z powrotem. No i dobra, wykadrowałem teraz właściwie, bo ta igła była dosyć długa. Ogonek mamy zrobiony, więc mocujemy nić wiodącą do haczyka. I tutaj sobie kawałeczek tej nici mocujemy do haczyka. Mniej więcej tak, gdzie zaczyna się kolanko. A, zapomniałem Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Haczyk. Haczyk to jest Hikara i to jest model SC48 i to jest wielkość haczyka numer 10. To jest Hikara. Bardzo fajny haczyk do tego typu much. I tak widzicie, dojechałem sobie mniej więcej na szczyt, tutaj gdzie zaczyna się łuk. No i teraz mocujemy naszą piankę. Mocno trzeba sobie złapać tutaj tą piankę. No i dociskamy ją nicią wiodącą do haczyka, starając się tak utrzymać, żeby ona się nie przekręciła po haczyku. Ona to będzie chciała zrobić, ale musimy jej na to nie pozwolić, więc tak to mocujemy, żeby ona się nie przekręcała po haczyku dookoła. Jak już parę zwoi mamy, to możemy tutaj sobie pod spód puścić nić i z powrotem wrócić na górę do pianki. No i widzicie, jak już ciągnę, to ona się już tak nie obraca. No dobra, to nam wystarczy. Teraz musimy sobie obetniemy te niepotrzebne kawałki. O.
Dobra, ale one się jeszcze przydadzą. Za chwilę Wam powiem, w czym rzecz. Tą nić też już obetniemy. No i tutaj po tej piance, którą żeśmy przymocowali, nicią wiodącą przejeżdżamy tak, żeby wzmocnić to całe wiązanie do haczyka naszego tułowia. No i tułów się trzyma. Jest ładnie to ułożone. No i przechodzimy teraz do naszych skrzydełek. Skrzydełka ja wykonuję z piór CDC i to są takie selekcjonowane piórka CDC w takim kolorze jasnej cytrynki. I teraz tak, widzicie, te piórka są odchylone w jedną stronę i biorę takie dwa piórka w jedną i te są w drugą. O, w taki sposób. I razem je składam, tworząc literę V. Zaraz Wam to pokażę. Tylko muszę równo to ułożyć. No, mamy to złapane. Jest. Widzicie, tak jest złożone w kształcie litery V. I teraz sobie to tutaj ładnie układam palcami. Odmierzamy sobie odległość, tak mniej więcej, żeby to miało taką długość prawie jak nasz ten tułów. I łapiemy to tutaj palcami mocno i mocujemy do haczyka, tak żeby nam się to ułożyło na samym szczycie haczyka. Ta nić wiodąca, żeby trzymała to CDC na szczycie haczyka. O, i dobrze się to teraz ułożyło, elegancko. Mocniej to złapiemy, żeby się nie rozkręciło i pozbywamy się już tutaj tych części niepotrzebnych. O, my tu sobie jeszcze trochę przejadę po tym CDC. Dobra. I teraz je spróbuję troszkę postawić, czyli tutaj je trzeba podeprzeć nicią wiodącą z tej strony. Ale nie dużo naprawdę. Tak, tylko żeby to nam tutaj o tak ładnie się trzymało. No i dobra. Mamy tutaj zrobione. Tu jakieś takie kłaczki krótkie, to można sobie poobcinać. One są tu niepotrzebne. To CDC ładnie się ułożyło. Tu się ładnie ułożył.
I teraz <clears throat> kolejną rzeczą to jest tutaj w tej części musimy przymocować piórka do jeżynki i to są takie piórka, o, taki kogucik brązowy i sobie takie dwa piórka weźmiemy, dwa po to, żeby ta jeżynka była taka bogata, fajna. O, i to są takie piórka, widzicie? Takie brązowe. Dwa równo złożone i mocuję je tutaj do haczyka. Dobra, zamocowane. I teraz kolejną rzeczą to jest dubbing. Tu mam dubbing taki, to jest squirrel zmieszany, czyli wiewiórka zmieszana z jakimiś syntetykami. To tak wygląda, taki kolor ma, taki brązowo-oliwkowy. No i mocujemy sobie to na nici wiodącej. Nie musi być jakoś dobrze zbite. Tutaj musimy sobie wykonać ten taki tułów. O, i odgarniamy sobie, zabieramy do tyłu to wszystko i lewą ręką musimy przełożyć parę razy ten dubbing tutaj po tym tułowiu. Dobra, i teraz już tutaj normalnie do tych skrzydełek CTC tu będziemy się przesuwać. Dobra, musimy troszkę jeszcze tam dołożyć tego dubbingu, ale już niedużo. No i mamy. Ok, <clears throat> więc tak, mamy skrzydełka, mamy jeżynkę już i teraz wykorzystamy jeszcze ten kawałek tutaj tej pianki, która no tu została. A z tej pianki sobie spróbujemy zrobić, znaczy nie spróbujemy, tylko zrobimy sobie główkę tej naszej jęteczki. No i ścinamy tutaj do takiego stożka, po to, żeby to było łatwo zamocować.
Mocujemy piankę. No i dobra. Piankę mamy zamocowaną. Teraz jeszcze dubbing z tej strony. I teraz już musimy wziąć szczypczyki. Łapiemy dwa te piórka koguta równo szczypczykami, tak żeby nam się nie rozjeżdżały. No i nawijamy naszą jeżynkę teraz. O, tutaj na tułów, po tym dubbingu. Dlatego dałem podwójnie tej jeżynki, bo chcę uzyskać taki efekt, aby ta mucha była naprawdę dobrze pływalna. Czyli pływalność muchy będzie po części dzięki tej bogatej jeżynce. No i dobra, jeżynkę mamy zrobioną, CDC mamy zrobione. I teraz jeszcze to zawijamy sobie do tyłu, naciągamy i mocujemy sobie tutaj nicią wiodącą po szczycie, tworząc główkę naszej muszki. No i wracamy tu pod tą piankę w stronę oczka. <clears throat> Tą część, która jest tu niepotrzebna, już za dużo, obcinamy. O, widzicie, tak się to ułożyło. Mniej więcej jest ok, wszystko. Ale jeszcze teraz sobie tutaj zakończę i to jeszcze nie koniec będzie, ponieważ dobra. O. I teraz tak, tą część jeszcze tej jeżynki, która jest tutaj na dole, widzicie, bo to tak wygląda w tej chwili całość, nie? Tak wygląda całość. No. Ale ja chcę się pozbyć jeszcze tej jeżynki, która jest tutaj na samym dole, czyli mi ta jest część niepotrzebna, więc ją muszę tu obciąć, bo chcę, żeby to miało tak jak w przypadku spętów, po prostu Kładła się ta mucha na tej jeżynce, która będzie nam tak rozkładać się na boki. Tu trzeba trochę pokręcić, poobserwować, pooglądać, tak żeby to równo dociąć. Popatrzeć sobie z przodu. O, właśnie tak chciałem, aby to wyglądało. Jeszcze tutaj coś obetniemy. O, widzicie? I teraz już Wam pokażę, jak to wygląda. Teraz to wygląda w taki sposób. Mamy jeżynkę tylko od góry i ta mucha jak siądzie, to siądzie po prostu na tej jeżynce i tak będzie stała. No i ostatnią częścią jest jeszcze tylko troszkę dodanie koloru w tej muszce. Mamy tutaj taki mazak wodoodporny. No i sobie tutaj ogonek pomalujemy. Z tej strony też. Na główce tutaj stworzymy takie oczko. No i muszka jest gotowa. Tak wygląda jętka, którą wykonałem. No i jeżeli mucha się podobała, to zapraszam do komentarza, zapraszam do subskrypcji. No i cóż, tyle na dzisiaj. Kolejne filmy będą, czekajcie cierpliwie. A, jeszcze zapomniałem polakierować, ale to już sobie polakieruję za chwileczkę. Także <clears throat> pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym filmie.